Witajcie z rana. Jeszcze nikogo nie ma, czyżby wszyscy spali? Może poczekamy chwileczkę, niech się poschodzą. A ja właśnie popijam kaweczkę. Powiem wam, że dzisiaj pogoda znakomita. Słoneczko świeci, aż miło będzie się przyjemnie robiło na dworzu. Mam parę spraw do ogarnięcia przy domku, że będzie się działo. Czy ktoś wpadnie na kaweczkę, czy nie? O, jest pierwsze 5 osób. Witajcie. Cieszy mnie to bardzo. Ja z ranka popijam kaweczkę. Jest 8:20, a wy co tam robicie? Ale widzę chyba przypadkowe osoby, bo żadnej łapeczki nie ma. O, Kujawski Rolnik, witaj, pijemy. No to super, cieszy mnie to. U ciebie też taka ładna pogoda jak u mnie dzisiaj? Mnie dzisiaj świeci słoneczko, ptaszki ćwierkają. Przyjemnie będzie się robić. Coś mi do oka, kurczę, wpadło. Szału dzisiaj nie ma. 6 osób tylko. Słoneczko, opryski będą. O, to widzisz, super. Ja muszę się wziąć trochę za busika. Trochę go podremontować, żeby służył później jeszcze na lata. Będę woził parę rzeczy, trochę drzewa na opał, że mi potrzebny. Muszę go przejrzeć. A w piąteczek stawiam halę na betoniku. Nie wiem, czy widziałeś ten betonik, jak wyszedł na lusterko. Coś niesamowitego. O, jest, pierwsze 19 osób. Cieszy mnie to bardzo. Tyle osób mnie przychodzi z rana oglądać, na kaweczkę wpaduje. No i powiem wam tak, słoneczko świeci, wróbelki śpiewają. O, jest pierwsze 50 osób, a łapeczki jeszcze żadnej. Nie wiem, czy tak ciężko wam łapeczki wbić. Wchodzi się w 3 kropeczki i tam wskakuje łapeczka.
Dobijemy dzisiaj do seteczki, czy nie bardzo? Cały czas rośnie, to mi się podoba, 64 osoby. No, tak. Znaczy to jest garaż, ci powiem. Garażyk na 2 czy 3 autka, a betonik wylaliśmy i 9 metrów sześciennych poszło betoniku. Także kurczę, dzieje się. I teraz będzie konstrukcja metalowa spawana i później na to płyty warstwowe. Ale nie u mnie, tylko u kogoś. Sandy. Hej. Także jak to mówią, czasami dorobić sobie trzeba. O, i 140 osób. Jak mnie to cieszy. Minka się śmieje, że tyle osób wchodzi na live. O, masz rację, kujawski rolnik. Chemia przy betonie robi robotę. Tak, a śmigłem jeszcze było zatarte, także kurczę, normalnie wyszedł lusterko. Fajnie takie ujęcie było, jak niebo się odbija. No ja też na chwilkę tylko kawkę wypijam i biorę się za robotę. Bo taka ładna pogoda dzisiaj na dworzu. To aż chce się robić. Chce się te kości prostować. O kurczę, 182 osoby. A powiedzcie mi, czy dostaliście powiadomienie, czy przypadkiem weszliście z karty Shorts? Podejrzewam, że przypadkiem z karty Shorts wchodzicie. Bo to ponoć w shortach się takie live'iki wyświetlają w pionie. Bo w poziomie to już inaczej, wtedy dużo mniej ludzi. A, powiadomienie było, no super. No ale większość, podejrzewam, właśnie wchodzi z karty Shorts. Przypadkowo. I podejrzewam ci, co nie piszą, bo nie wiedzą, gdzie pisać, może im czat się nie wyświetla, czy co. Także dzieje się. O, Paweł i syn, siema. Widziałem łyżkę tam spawasz, Paweł, u siebie. O, i pierwsza łapka wpadła, wielkie dzięki.
No i tak jak mówię, w piąteczek zaczynamy budować garażyk. Będzie to konstrukcja stalowa, spawana i później na to płyty warstwowe. Jak długo nam to zejdzie, nie wiadomo. Będziemy to robić pierwszy raz, także zobaczymy. A betonik wyszedł znakomicie. Lustereczko. Kto nie widział filmu, zachęcam obejrzeć filmik. No i powiem wam tak, słoneczko u mnie świeci, cieplutko, wróbelki ćwierkają, za robotę trzeba się brać. Kawka już w połowie, także dzieje się. O kurczę, to aż tak go przetopiłeś? To wesoło. A widziałem na tym, kurczę, jak specjalny taki uchwyt robili do takich grubych spawów. Że trzeba konkretny, widzę. No ale no materiał dobrze trzeba przetopić, żeby, kurczę, było mocno trzymało, nie wyrwało. Dobra, to tyle w dzisiejszym live'iku. Także trzymajcie się, do następnego razu. Pozdrawiam.